Po rozmowie z panem, gdyby
Cieszę się.
no, udało się. Powiem panu tak, wie pan co, ja Sierakowice miastem, mam nadzieję, że też tego dożyję, bo prędzej czy później będą Sierakowice miastem, ale sposób, w jaki państwo do tego podeszliście, spowoduje, że no nie, no nie, po prostu nie. Ja nie wiem dlaczego.
Proszę, proszę pana.
Jeżeli pan będzie dalej podnosił głos, to znowu będzie nie.
Dobrze. Proszę,
Zmieńmy tak, zmieńmy to, to nastawienie.
proszę, proszę pana, zdajemy sobie sprawę, ale uczymy się na błędach. No popełniliśmy błąd, jeżeli okaże się, że ma pan rację, to to, co ja powiedziałem, prędzej czy później nasi następcy być może, bo pan wójt jednoznacznie zadeklarował, jeżeli konsultacje będą na nie, tematu nie podejmuje do końca kadencji, bo za to może odpowiadać. Tak? I no i, i potem zobaczymy, co następni będą robili, ale oni na pewno wyciągną wnioski z tego, co się działo.
Czyli pewnie można przyznać, że mogliśmy rozmawiać rok wcześniej, wtedy rozpocząć konsultacje, na końcu referendum i raz jeszcze powtarzam, to, że głosujemy dzisiaj, tego nie musi być w konsultacjach. Mogły być konsultacje, a potem referendum. I tutaj, widzicie Państwo, nie posłuchaliście mieszkańców. Szkoda. I stąd jest ten cały kłopot. I teraz kolejne konsultacje będą powodowały, że będą kolejne pytania, że...
Panie radny, ja tylko jeszcze panu przerwę. Mam i życzę panu, żeby pan był w następnej kadencji kolejny raz radnym i niech pan przestrzeże następnych włodarzy swoją roztropnością i troską, co ma, czego mają unikać, żeby nie popełnili tego błędu. Także tego panu życzę.